Dzisiaj troszeczkę powiem Wam o skryptach runicznych, ponieważ dużo osób pyta się mnie, kiedy skrypty runiczne są prawdziwe. <laughs> Ja bardzo lubię runy, bardzo często używam skrypty runiczne do różnych spraw. Kiedy ja poznaję, że ten skrypt runiczny działa, bo jak wiemy, runy bardzo mocno przyciągają energię, bardzo silnie działają na naszą energetykę i potrafią nas albo chronić, albo dodać nam energii, albo odjąć energii z jakiejś rzeczy. Kiedy dla mnie są prawdziwe, bo oczywiście każdy z Was może mieć całkiem inne zdanie. Mi często się skrypty runiczne czy obrazy pojawiają bardzo intuicyjnie. Ta symbolika run, której używamy do ochrony, czy do... Często w biznesie zgłaszacie się do mnie właśnie, żeby zrobić Wam skrypt runiczny, który będzie czy przyciągał klientów, czy chronił Wasz biznes w pewien sposób. Skrypty runiczne do danej osoby, one mi się pokazują gdzieś intuicyjnie. Zresztą run możemy używać tylko intuicyjnie, dlatego że każdy z nas ma inną wibrację i czasami możemy czuć się przytłoczeni energetyką danych run, więc czy ten skrypt będzie działał, jakby odczujecie, czy przyciąga energię, czy przyciąga klientów, ale tutaj jakby apeluję, żeby do run właśnie bardzo z takim wyczuciem, z taką energią właśnie też w pewien sposób pokory podchodzić, tak jak do wszystkiego, bo jest to energetyka, którą możemy wykorzystać do różnych rzeczy, ale też możemy sobie zaszkodzić. Możemy być czasami przeenergetyzowani tymi runami, dlatego tutaj trzeba się bardzo mocno wykazywać delikatnością, bardzo mocno się wykazywać właśnie taką energią, powiem, intuicji przede wszystkim. Można sobie zrobić, <laughs> znam klientów, którzy sobie zrobili runami taki koktajl energetyczny, że trudno im było potem posprzątać, więc używajcie tych run zdecydowanie, czy zgłaszajcie się do osób, do których macie zaufanie, do których mają wyczucie. Przede wszystkim to jest jak jedzenie, właśnie te runy są tak jak jedzenie i do nich podchodzimy, powiem, z pokorą, z wyczuciem, z delikatnością, ale też przede wszystkim tutaj z taką potrzebą. Z potrzebą to jest bardzo ważne.